Piłkarze Łódzkiego Klubu Sportowego pokonali w Rzeszowie Resovię. Z nami Damian Nowacki. Damian, wielkie gratulacje. Jak ten mecz na gorąco podsumujesz?
Przede wszystkim po pierwszej połowie nie spodziewałem się, że wyjedziemy tutaj z trzybramkową zaliczką. Ciężki rywal, wiedzieliśmy od samego początku, że to będzie siłowa walka, walka wręcz w środku pola i kto zdominuje lepiej środek pola, to dzisiaj zwycięży w tym meczu.
ŁKS, można powiedzieć, ten mecz wygrał cierpliwością, bo cały czas konsekwentnie dążyliście do tego celu, no i w drugiej połowie rzeczywiście wypunktowaliście rywala jak rasowy bokser.
Dokładnie, tylko że musieliśmy być przez całe 90 minut skoncentrowani i skupieni na robocie, no bo jeden mały błąd w tej lidze mógł nas kosztować punkty, na szczęście tak się nie stało. Przez całe 90 minut zespół bardzo dobrze pracował, był w bardzo dobrym kompakcie i jeden za drugiego walczył i myślę, że to dzisiaj było widać.
Co trzeba podkreślić, to też fakt, że przy wyniku 2-0 cały czas dążyliście do zdobycia kolejnej bramki, nie zadawaliście się tym dwubramkowym prowadzeniem, no i przyszła nagroda już w ostatnich minutach.
Dokładnie. Cieszy to, że jeśli nawet wygrywamy 2-0, nie cofamy się w tym meczu do tyłu, tylko konsekwentnie robimy swoją robotę. Cały czas wywieraliśmy presję na przeciwniku, co nam dało trzecią bramkę i z tego się bardzo cieszymy.
Kolejny plus to kolejny mecz na zero z tyłu. Dzisiaj z Adamem Marciniakiem w roli środkowego obrońcy zamiast Maćka Dąbrowskiego.
Dokładnie. Dzisiaj Adaś zagrał jak profesor, jak prawdziwy lider drużyny. Ja, mając Adama za swoimi plecami, byłem spokojny o jakieś podpowiedzi, korekty i mega mi pomagał na boisku i jestem zadowolony, że chłopaki w drużynie tak mnie fajnie przyjęli w tym spotkaniu, no bo to jakby nie było, była niespodzianka dla mnie wychodząc w pierwszej jedenastce, ale drużyna mega, mega fajna paka i cieszę się, że mogę z takimi zawodnikami dzielić szatnię i tylko plus dla mnie i dla całej drużyny, że jesteśmy taką zgraną ekipą.
No i właśnie płynnie przeszliśmy do tej największej niespodzianki w wyjściowym składzie ŁKS-u, czyli pojawienie się twojego nazwiska w protokole meczowym. Kiedy pierwsze sygnały się pojawiły, że trener Moskal zaufa ci już od pierwszej minuty?
Gdzieś tam tak naprawdę dzisiaj się dowiedziałem na odprawie przedmeczowej. Starałem się i staram się w każdym treningu pokazywać 100% swoich umiejętności. Wiadomo, że to jest już końcówka rundy i dopiero teraz się udało jakieś miejsce w składzie dla siebie wywalczyć, ale jestem pokorną osobą, cierpliwą i pamiętam, co było 2 lata temu, w jakim miejscu się znajdowałem i z cierpliwością, pokorą, nie obrażając się, nie zawieszając głowy w dół, tylko cierpliwie czekając na swoją szansę i pokazałem, wydaje mi się dzisiaj naprawdę swoje miejsce w szeregu, że trener może na mnie liczyć i jestem gotowy w każdej sytuacji, w każdej chwili wyjść na boisko i dać się 100%.
Do tej pory byłeś jokerem, wchodziłeś w drugiej części spotkania w tym sezonie, w poprzednim sezonie. Teraz ten mecz od początku to jest takie wejście na kolejny, można powiedzieć, poziom.
Jakiś tam cel na ten sezon dla mnie odhaczony, ale Staram się patrzeć na to wszystko z pokorą, to jest tylko jeden mecz i tych meczów w sezonie jest dużo, więc na ten moment muszę jeszcze bardziej być skupiony na cięższej pracy, no bo jeden mecz przez tyle kolejek, no to nie jest jakiś super wynik, więc z pokorą jeszcze raz powiem i z chłodną głową muszę pracować na każdym treningu i podczas każdego treningu udowadniać, że mi się należy jakieś miejsce w składzie, czy też w osiemnastce meczowej i z chłodną głową muszę do tego wszystkiego podchodzić i teraz nie być hura optymistą, że zagrałem jeden mecz w wyjściowym składzie i jestem świetnym piłkarzem, tylko z chłodną głową, tak jak mówię, do kolejnego treningu w poniedziałek przyjść i swoje robić.
Czym w ogóle dla ciebie jako ŁKS-iaka z krwi i kości właśnie była możliwość wyjścia w pierwszym składzie, przeżycia tego całego protokołu przedmeczowego właśnie jako zawodnik podstawowej jedenastki?
Dla mnie generalnie mega sentyment, bo byłem tutaj w Stali Rzeszów, pamiętam ten stadion, ten miasto. Przypomniały mi się fajne chwile tutaj, kiedy robiliśmy awans do drugiej ligi i fajne wspomnienia mi się przed tym meczem ujawniły i fajnie, że mogłem jeszcze raz tutaj zagrać, bo to jest dla mnie gdzieś tam w serduchu ważna rzecz, że mogłem tutaj wybiec, bo ten klub Stal Rzeszów dużo mi dała i cieszę się, że mogłem jeszcze raz tutaj wystąpić na tym stadionie i cieszę się z minut w tym sezonie.
Za tydzień w niedzielę mecz w Łodzi na Stadionie Króla, mecz z Arką Gdynia. To będzie ostatnie spotkanie w tym roku przed własną publicznością. Liczycie, że to kolejne zwycięstwo dzisiejsze przyciągnie dodatkowych widzów na trybuny i że w licznym, bardzo licznym gronie pożegnacie ten piłkarski rok przy Alei Unii 2?
Przede wszystkim czeka nas teraz trening regeneracyjny, żeby te głowy trochę odpoczęły i od wtorku już przeanalizować cały ten mecz i już myśleć o kolejnym rywalu i mam nadzieję, że z takim nastawieniem i z taką grą będzie coraz lepiej.
Który moment tego spotkania twoim zdaniem był przełomowy? Czy pierwsza bramka, czy moment jakiś przed przerwą, czy druga bramka, która już w ogóle spowodowała, że już grało się chyba wam trochę spokojniej?
Wydaje mi się, że ten pierwszy gol dał nam dużo oddechu, bo to był ciężki rywal i dobry zespół, jakby nie było. Co prawda dzisiaj 3-0, ale ten wynik nie pokazuje słabego oblicza Resovii, bo to jest bardzo dobry zespół i myślę, że ta pierwsza bramka pozwoliła nam odetchnąć, pokazać nam, że to, co robimy konsekwentnie na boisku, przyniesie sukces, no a później już drugi gol już zupełnie dał nam odetchnąć i coraz, coraz lepiej to wyglądało pod koniec. Mieliśmy chłodne głowy i fajnie, że udało dzisiaj się strzelić 3 bramki i wywieźć stąd 3 punkty.
A przetrwać tę walkę fizyczną to było też chyba jednym z kluczy, bo no, jedni i drudzy trochę strat ludzkich mieli, ale widać było, że tej walki absolutnie nie brakowało z obu stron.
Dokładnie. Wiedzieliśmy przed meczem, że zespół Resovii jest bardzo silnym, ambitnym zespołem, który naprawdę w środku pola gra mega agresywnie, mega dużo fauli i na to dzisiaj byliśmy nastawieni, żeby tą grę w środku pola po prostu zdominować, być też agresywni i pokazać swoje walory w postaci wysokiego pressingu i mocnego odbioru w środku pola i myślę, że dzisiaj to zaplusowało i dlatego wywozimy stąd 3 punkty.
Damian Nowacki, dziękujemy.